Nikomu jeszcze o tym nie mówiłem, w sensie nie chcę chyba nikomu o tym mówić.
A co się stało?
Mamy problem, wiesz, że mamy daily.
No to chyba ja wiem, wiesz? Yy, gram też czasami. U ciebie.
No i chyba nie będzie daily już.
Jak nie będzie? Dlaczego? Podajesz się?
Nie, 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 nie to, że się poddaję, tylko nie wiem, czy będę w stanie zrealizować dalej daily.
Ale bo co, bo co? Bo, bo, bo co? Bo klapki masz złe?
Nie, bo zwichnąłem nogę.
Jak zwichnąłeś nogę?
No zwichnąłem nogę, w sensie mam zwichniętą nogę, nie mogę chodzić, stary.
Kiedy? Że dopiero co chodziłeś normalnie. Co ty kitujesz mnie tu?
Stary, w nocy zwichnąłem.
W nocy?
W nocy. Jeszcze nikomu o tym nie mówiłem.
Jak można w nocy zwichnąć nogę?
No stary, wszedłem do lodówki i spadłem z ostatnich dwóch schodków.
<laughs> Co ty gadasz?
Przysięgam ci. Przysięgam ci już. Stary, ja nie wiem, co mam zrobić. Patrz na to, widzisz to?
No, to jest ta zła czy dobra?
Nie, to jest dobra.
No wygląda okej, jak kostka.
Patrz teraz, stary.
O, stary. O, ale spuchnięta. No, widać.
Widzisz, widać to na kamerze?
Widać, widać, normalnie. Jest takie, no jest, no.
Stary, ja nie mogę chodzić. Ja nie wiem, czy w ogóle...
Widać, jest różnica mega.
Ja nie wiem, czy w ogóle komukolwiek o tym mówić.
Przecież chyba zauważam, jak nie możesz chodzić. Co, będziesz lewitował?
No jakoś będę chodzić, no nie wiem.
<laughs> Jakoś będę lewitował.
No stary, no nie wiem, co ja mam zrobić. Stary, mamy daily.
No to chodź do lekarza pojedźmy, no co? Niech ci to jakoś...
Dobra, czekaj, przywitam się z widzami.
Yy...
Witam Państwa bardzo serdecznie, jestem kamerzysta i dzisiaj mamy problem, bo zwichnąłem nogę. Pierwszy raz wydarzyła się taka sytuacja, że ja nie wiem naprawdę, co mam zrobić. Mam totalnie rozwaloną nogę. Nie mogę chodzić, po prostu nie mogę chodzić. Także jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do naszego kanału, bo jeszcze jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce. Niewiele zostało do miliona subskrypcji, ale nie wiem, czy będę w stanie to dalej kontynuować, bo no bo nie mogę chodzić, stary.
No to mówię ci, chodź do lekarza, może tak na serio nic ci nie jest, no może to zejdzie.
No stary, ty widzisz to?
Znaczy, no ja widzę, że jest spuchnięte, no ale może nie wiem, za dwa dni zejdzie, no skąd wiesz?
To jest na pewno zwichnięte.
A może złamałeś, a może skręciłeś, no ja nie wiem, no się nie znam. Ty się znasz niby? Chodź do lekarza. Jedziemy, tak? Czy nie?
Nie wiem, trzeba wszystkim powiedzieć.
Mówimy im? Normalnie? Przed chwilą mówili, że nie.
No bo nie wiem, co mam zrobić, stary. Jak ja im powiem? Jak oni się wkurzą, jak ja im powiem, że zwichnąłem nogę i że nie będzie daily.
Dlaczego? No ale... Aha, no w sumie, to co? No nie wiem, ty decyduj, ty jesteś szefą. O stary, ale to widać, jak dajesz obok siebie nogi.
No w sensie...
Mega. Masz, no strasznie masz spuchnięte.
Widać, nie?
No tu jest płasko, a tu jest wielka gulka.
Oni tak powiedzą, że to jest ustawione, bo...
Wielka. No jak powiedzą, że to jest ustawione?
No powiedzą, że to jest ustawione, bo oni wszystko mówią, że jest ustawione. Dobra, stary, zawołaj Agatę. Trzeba jej powiedzieć. To jej powiem jako pierwszej.
Tylko ją, tak?
Na razie jej powiem jako pierwszej.
No dobra, no to idę. Ej stary, wyłącz na chwilę maszynkę, dobra? Bo nie będzie słychać. Yy, on cię woła do góry, żebyś przyszła, wiesz? Prowadził.
Ale jeżeli on czegoś ode mnie chce, to on powinien zejść tutaj na dół.
No ale poprosił mnie, żebym cię zabrał do góry, no co ja mam ci powiedzieć?
Co jestem Wiola, żebym łaziła, jak on tylko zawołał?
No ale mogę, możesz iść ze mną? No ładnie prosił.
Mam iść.
Jak cię ładnie prosi, to pójdź z nim.
Tak ładnie jak on szczerze.
Bądź dla niego miła, jak prawdziwa, dobra dziewczyna.
No chodź.
Jestem najlepszą dziewczyną na świecie. Chodzę do niego tylko tylko. Co tam? Czemu nie jesteś jeszcze gotowy? Idziemy zaraz na spacer.
Ech, kochanie, muszę ci coś powiedzieć.
Co?
Ej, będę mieć problem z daily i ogólnie będę mieć problem teraz, bo nie mogę chodzić.
Czemu nie możesz chodzić? Wstawaj, Jezu, kolejna znowu wymówka.
Nie, dobra, patrz. Nie, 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 dobra, dobra, poczekaj, poczekaj ci, patrz.
Wstawaj!
Ech.
Zwichnąłem nogę.
Troszeczkę jest tylko puknięte i to jest dla ciebie zwichnięta noga?
Tak, to jest zwichnięta noga.
Chyba nigdy serio nie miałeś skręconej kostki ani nic.
No jak, no zobacz, jakie jest spuchnięte, no co ty gadasz?
Stary, ja dwa miesiące temu skręciłam kostkę, to była taka. I chodziłam normalnie, wszystko robiłam.
Ale...
P*** jesteś! Najlepszą dziewczyną na świecie.
Co?
Agata. Agata...
Wstawaj!
No nie.
No wstawaj, to trzeba rozchodzić.
Nie, Agata, nie wstanę, bo mnie boli, jak staję, staję na nodze.
Co teraz z naszym spacerem?
Jak, jak, jakim spacerem? Agata, mam zwichniętą nogę. Jaki spacer? O czym ty do mnie mówisz?
Bo to trzeba rozchodzić! Co ty za głupoty gadasz? To trzeba rozchodzić jak prawdziwy facet.
Ale ja nie mogę wstać.
No ale co ty robisz? Przecież on ma nogę.
Ała!
Wstawaj!
Ała! Ała!
Pogorszysz mu tylko, no. Zamiast wziąć go do
Przyjdź mi facet.
Ała!
lekarza, to ty chcesz z nim chodzić po lesie, no.
Ha! Ha!
Zastanów się, co ty gadasz w ogóle?
Ała!
Jezu, już nie wyolbrzymiaj!
Ała! Boli! Boże, boli mnie! Jaszczur, weź zawołaj Huberta, może on coś zaradzi.
Co on ci zaradzi?
Huberta.
A w sumie on jest małpą, to może coś nieraz miał rozwalone, nie?
No na pewno, bo on skacze po drzewach. Weź, przyprowadź go, proszę.
Ej, no dredziarz się kąpie, ale Adasia wziąłem, bo on sporty uprawia i w ogóle to ten.
No tak, coś
Mówiłeś mu?
Dawaj kamerę. No, a co?
Pokaż, pokaż tą kostkę.
Powiedziałem mu, no.
Pokaż drugą, pokaż drugą.
On ogarnia takie rzeczy.
O kurde, stary.
Grubo, co?
No grubo i to, to dosłownie grubo.
Grubo.
Tu masz ponad trzy centymetry takiego obrzęku i to porządnego.
No, boli mnie strasznie.
No, dlatego do lekarza ja mu mówię.
No boli cię, ale jak stajesz na nogę, to kujecie?
Kuje, no.
No to stary, to może być nawet złamanie. To może być nawet złamanie w tym momencie.
Co ty gadasz, serio?
No tak, na pewno, na pewno masz coś naciągnięte.
Na lot stanięcia źle by złamał?
No tak, no jeżeli, no jak stanąłeś? Pewnie stanąłeś tak, że jakoś szedłeś i tak się...
Nie, w sensie z y, dwóch ostatnich schodków spadłem i, i mi się noga wykręciła w ten sposób.
Do środka, tak. Do środka, no.
Ta, o tak.
To, to, to może być przecież.
To można tak coś złamać?
No to może się złamać. Tutaj stary masz takie ścięgna, że to mogą, mogą pójść.
Serio?
Cały staw skokowy.
Stary, mamy daily.
No mamy daily. No ale no to co, no to możemy z tego nagrać odcinek. Jedziemy na prześwietlenie, stary. Tego tak nie możesz zostawić.
No mówię, ja też mówiłem, że do lekarza, no mówię ci, do lekarza trzeba.
Musimy jechać na prześwietlenie.
Do lekarza to jest konieczne?
Jest konieczne, żeby jednak zobaczyć, zobaczyć prześwietlenie, stary.
Bo ja nie... Znaczy w sensie...
Ty tak nie możesz z tym chodzić, bo jeżeli masz coś złamane czy skręcone...
Znaczy ja nie mogę chodzić, bo ogólnie jak wstaję, to mnie tak
No my nie mamy rentgena w oczach.
No tak, no to...
boli, że, że mdleję prawie z bólu.
Kamerzysta, co się stało z nogą?
Już się głupio pytasz, nie widzisz?
Mamy problem, zwichnięta jest.
Nie ma.
Jak to zwichnięte? Jak to zrobiłeś w ogóle?
Poszedłem do lodówki w nocy i zwichnąłem. W sensie spadłem z tych ostatnich dwóch schodów.
Było nie jeść w nocy.
A jak teraz będziesz w ogóle trzymał kamerę?
Podjadasz w nocy, to masz.
No nie będę trzymać kamery, musimy skończyć z daily.
Nie skończymy z Daily, jak to?
Nie, masz...
Obiecałem ci, że wszystko zrobię, żebyś utrzymał to Daily.
Ale masz tutaj nas wszystkich, więc wszyscy jesteśmy w tym i tak sobie
Pomożemy ci, nie zostawimy cię samego.
Sporo nawet.
Nie zostawimy cię samego, dasz radę.
Dobra, to sobie bierzemy auto i jedziemy do szpitala, tak?
No tak, wiedziałem, prześwietlenie po prostu trzeba zrobić.
No ja szybko pojedziemy.
Co?
Co? Gdzie chcesz jechać? Co robisz?
Stary, prześwietlenie trzeba zrobić chyba tej kostki, tak?
Debilu.
Do szpitala.
Pytam się, co robisz? Do szpitala.
Nie rozumiem, o co ty się prujesz, no przecież rozwalił nogę.
Wszystko wiem. Do szpitala chcesz jechać? Tak o, przestać nagrywać, bo co? Noga cię boli? Chyba jesteś śmieszny. Tępy jesteś? Pytam się ciebie, czy jesteś głupi.
A czemu ty w ogóle na niego krzyczysz?
Jak mam na niego nie krzyczeć, daily robimy! On nagle mówi, że nie nagrywa, bo co? Noga cię boli?
Ale Daily to Daily.
Noga cię boli? Pytam się, czy noga cię boli.
Stary, odejdź od niego, stary, uspokój się.
Co mam odejść od niego? Nagrywasz!
Słuchaj, Daily to Daily,
Oddawaj mi kamerę.
Czemu ty trzymasz tą kamerę?
ale zdrowie jest ważniejsze.
No na razie on, on zostaje kamerzystą na razie.
Czemu ty trzy... Że... Od, oddawaj tą
No
Nie, on zostaje na razie kamerzysta, uspokój się, dredziarz.
Zaraz w ogóle Daily nie będzie.
Wstajesz teraz w tym momencie, wyciągasz normalnie na nogi, wstajesz, bierzesz kamerę do ręki i nagrywamy, tak?
Ale przecież musimy iść do szpitala. No co ty?
Cztery miesiące, rozumiesz? Cztery miesiące, żeby pobić rekord, pobić Friza, pobić rekord internetu, a ty co?
To nie jest jego wina.
Po co ja to robię?
Ale to nie jego wina, specjalnie nie skręcił nogi.
Po co ja się staram? Po co ja się staram? Po co ja to robię?
Przestań, uspokój się.
Co ty sobie wyobrażasz?
Uspokój się, dredziarz.
Że noga cię boli? Mnie też noga boli, serce mnie boli, wszystko mnie boli, a ty co?
Dobra, uspokój się. Nagrywamy z tego odcinek, dredziarz.
Do szpitala chcesz jechać?
Widzisz, odcinek z tego nagrywamy.
Oddawaj mu kamerę.
No chyba w szpitalu by pomogło, żeby nagrywał lepiej, szybciej
To jest kamerzysta, ty nie jesteś kamerzystą.
No to jest kamerzysta, ale...
wróci, tak?
Kamerę krzywo, krzywo trzymasz.
Ale na ten moment on jest operatorem.
A co ty się w ogóle denerwujesz?
Żadnym operatorem. Co?
Słuchaj, uspokój się, zdrowie jest ważniejsze niż nagrywanie filmu.
Jakie zdrowie ważniejsze? Ja nie mam zdrowia.
Ale Daily i tak umie prowadzić.
Ja nie patrzę na zdrowie. Ja na zdrowie nigdy nie patrzę i nie
Spokój się, dredziarz.
Dobra.
patrzałem, a on co?
Dredziarz, jak ochłoniesz, to wróć do nas.
Debil.
My teraz jedziemy do szpitala i tyle.
Wstań! Weź tą kamerę i wstań, rozumiesz? Do żadnego szpitala nie jedziesz. Wstawaj, bierzesz kamerę i nagrywasz, rozumiesz? Wstawaj! Wstawaj, debilu! Wstań!
A ty co? Jeszcze nie gotowy? Co wy w ogóle z nim robicie?
No.
Do szpitala go wieziemy.
Szpitala.
Do jakiego szpitala to trzeba rozchodzić? Idziemy na spacer, ja już jestem gotowa!
No, zwariowałaś?
Ale ja nie pójdę sam na spacer.
Ale co ty chcesz rozchodzić, jeżeli kostka jest zwichnięta?
Stewart bez nogi by ze mną poszedł, by się poczołgał ze mną na ten spacer.
Co ty ciągle przypominasz?
Agata, a ty jesteś w ogóle normalna?
Tu masz swojego chłopaka i powinnaś się martwić o niego.
Czy ty myślisz, jak on się czuje? Że go boli?
E, to trzeba rozchodzić, no pewnie, że to trzeba rozchodzić, on przesadza.
Na spacerek. Raz.
Na spacer idziemy.
Nie, on jedzie do szpitala.
Ja do szpitala muszę jechać, stary.
Dredziasty, przesadza, patrz, tyle mu
Nie zwracaj na nich uwagi, chodź.
Weźcie, ogarnijcie się, no.
normalnie spuchło, to trzeba rozchodzić.
Widzisz to? Widzisz, jaki mięczak? Co on z sobą reprezentuje?
No, mięczak, straszny.
Straszny jest.
Straszny mięczak.
Na spacer.
No ciekawe, jak to jest złamanie nogi.
W ogóle ogarnijcie się, jesteście strasznymi egoistami.
Jakim egoistą?
Jakim ja jestem egoistą?
Właśnie on jest
Jesteś okropnym egoistą.
Mi zależy na dobra wszystkich, a nie tylko na, nie, na jego zdrowiu. Co on myśli sobie, że go noga boli i on przestanie sobie nagrywać?
To on jest egoistą!
Czemu jestem egoistą, Agata?
Z dnia na dzień?
Jak jest egoistą?
Nie słuchaj się,
Dlaczego jestem egoistą?
Nie wierzę w nich.
bo nagrywać nie chcesz filmu!
Bo udajesz!
Ja udaję.
Ale nie macie coś z głową.
Jezu, przecież to w ogóle zabieracie.
Ale zostaw, idziemy, jedziemy do szpitala i koniec
Idziesz.
Mówimy trzydzieści lat do
kropka.
Nie, idziemy
szpitala.
Dajcie mu pojechać do szpitala w ogóle.
spacer. Pały drzwi!
Co ty robisz?
Trzymaj drzwi, trzymaj drzwi!
Dajcie mu pojechać do szpitala, co wy robicie? Jesteście w ogóle normalni?
Idziemy to rozchodzić, ja się na tym znam!
Jesteś w ogóle normalna? Ty jesteś jego dziewczyną, jak ty się zachowujesz? A ty jego przyjacielem.
Ja miałam same piątki z chemii, to trzeba rozchodzić!
Na saunę nie możesz iść jakąś? Albo do spa?
Chemii.
A
Z chemii, z
Na
co chemia ma w
biologii!
masaż?
ogóle do zdrowia?
Nie możesz iść na masaż?
Ale z biologii też!
Tylko do szpitala na kilka tygodni? Bo cię noga boli? Idź y, na jakąś rehabilitację.
Jak Stewart poszedł do szpitala, to się teamy zjebał! Idziemy na spacer!
Rehabilitacja, a nie jakieś szpitale.
Ale ja nie jestem steward!
Dobra!
Czemu ty go ciągle porównujesz?
Cały, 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 czemu mnie cały czas porównujesz do stewarda?
No właśnie.
Musimy zrobić tak, żeby on nie mógł wyjść.
Żeby on pojechał do szpitala, a nie widzisz, jaką on ma kostkę?
Żadnego szpitala! Wezwij sobie jakiegoś e, rehabilitanta do domu, e, indywidualnie, na jakiś masaż, prześwietlenie zrobić, tak?
Jakiego rehabilitanta, jak trzeba pojechać do prześwietlenie? Ale co oni kurwa na takiego tutaj R T G?
Prześwietlenie zrobi jutro. Na, mieszkamy na Zadłupiu, będziesz jechał tam kilka
Jesteście chorzy? Dobra, jedziemy stąd.
Całkiem sobie rozwali nogę do końca, jak nie pojedzie.
dni, kilka dni. I kiedy wrócisz? Za tydzień wrócisz do domu, bo cię noga boli?
Stary.
Dredziasty, bierzemy go!
Nie, on nigdzie nie wychodzi, bo jak,
Bierzemy go!
Ale weź, weź.
jak wyjdzie, to już nie wróci.
Co ty robisz? Weź w ogóle pójdź go.
Jak wyjdzie, to już nie wróci.
Bierzemy go!
Jak wyjdzie, to już nie wróci.
Zostaw go.
Nie możemy tak zrobić.
Nie będzie miał do czego
Dobra, wychodzimy, wychodzimy.
Nie.
wracać.
Wychodzimy.
Wychodzimy, przesuń się, przesuń się teraz.
Nie będziesz miał do czego wracać. Jak, jak wyjdziesz, to nie wrócisz.
Przesuń się teraz.
Siłą nas musisz
Myślisz, że nie dam radę? Myślisz, że nie dam rady wam dwóm?
Mi dredziastemu nie
Dawaj, bierz ich, Adam.
Nie, już, nie, nie, nie. Stary. Zostaw mnie, nie dotykaj, nigdzie nie wychodzisz.
Dobra, odłóż kamerę i trzeba ich przepchać, stary.
Nie, e, trzeba indywidualnego lekarza! Zadzwonisz po lekarza!
Dobra.
A wy co jest? Weź, bo po co tu wracacie?
Jesteś artystą.
Po co wracacie w ogóle?
Jesteś youtuberem.
Taką p***ę!
Takie rzeczy załatwia się prywatnie.
Co ty robisz w ogóle?
Takie rzeczy załatwia się prywatnie.
Ty jesteś chorą kobietą!
Prywatny lekarz, prywatny specjalista od takich rzeczy. A nie jeździsz jak najgorszy.
Ale dredziarz, jak ty się w ogóle zachowujesz?
Podwórko takie, do szpitala.
Stary, byś miał le...
Zadzwoni się po takich. Masz?
Lekko byś sobie kostkę
Masz takich?
Jak zadzwonisz po
zwichnął i byś już płakał, więc co ty mówisz?
Jaką kostkę?
prześwietlenie, co? Z rentgenem przyjedzie?
Wiesz, ile ja kontuzji w życiu miałem?
Czy ze stanu?
Wiesz, ile ja kontuzji w życiu miałem?
I za, i za każdym razem leżałeś na ojomie.
Co? Już, już, co? Co się stało?
No co się stało? No ty nawet nie widzisz, jaką mam opuchliznę.
Ja pierniczę. Stary, oni są chorzy. Powinieneś zaraz skończyć z nimi współpracę. Jak ty możesz w ogóle mieć taką kobietę, która cię z liścia bije za to, że nie, <laughs> nie może się wysłowić nawet.
Ja pierwszy raz widzę, żeby ktoś się zachował tak jak zwierzę, nie? Zero współczucia, widzi, widzisz, że, że osoba cię...
Zero uczuć w ogóle, no.
Tak, zero uczuć, ale to okej, oni potraktowali ciebie jak rzecz, stary. On to w ogóle się już nie odzywa, no.
On jest załamany.
Ja, ja pierwszy raz w życiu...
A słuchaj, jakby się zachował, jakbyś mieszkał z nimi, był dla nich w porządku, nagrywał z nimi filmy i oni by się też zachowali, jak zwierzęta.
No, jak?
Nic nie doceniają, nic.
No tak jak on, przecież... Ale to jest brak, brak słów, dla takich ludzi to jest brak słów.
Ale widzisz, prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie.
Dlatego my z tobą jesteśmy.
No i ty sobie jeszcze podśmiechujesz, to nie jest śmieszne, Jaszczur, naprawdę, bo spójrz, ja pierwszy raz widzę go w takim stanie.
Ja się nie śmieję. Przecież ja się nie śmieję, co ty gadasz?
Ja... A, mój stary, będzie wszystko dobrze, jedziemy już do szpitala, będzie dobrze.
Kamuś, nie smuć się. Jesteśmy z tobą, będzie dobrze.
On płacze? On normalnie płacze.
Ale teraz widzisz, widzisz, jak oni ciebie potraktowali, tak? Masz też nauczkę na później, na przyszłość. Jedziemy do szpitala. Nie ma co zwlekać, nie ma co się ich słuchać. Oni to niech sobie tam siedzą w domu i, i k***a, narzekają sami na siebie, bo już tak nie
To jest... Ty widziałeś w ogóle? On siedzi z tyłu, całą drogę się nic nie odzywa, trochę mi go szkoda.
Kamuś.
Masz, żeś się uśmiechnął, wyłożyć takie masz wesołe różki, zobacz.
Nie przejmuj się nimi. Nie masz co się nimi przejmować, skoro oni cię tak traktują, to są ludzie, którzy nie są dla ciebie... Znaczy może dla ciebie są wartościowi, ale którzy, dla których ty nie jesteś wartościowy, więc po prostu się nimi nie
Siedzi smutny całą drogę.
Nie ma co się smucić, nie jest tak źle.
przejmuj. Tak. Ale nie, nie dziwię się, no stary, bo jak ja bym sobie złamał kostkę i ktoś by mnie tak potraktował, no to...
Boże, co oni mu zrobili?
No też, by, też, bym się, też bym się bardzo słabo czuł, moje samopoczucie by było na marne.
To jest tragedia, jak oni mogli go... Jak oni w ogóle mogli go tak potraktować, co? To jest przesmutne.
Ale to jest zresztą dre, dredziarz, a teraz widzisz, widzisz, jak twoja dziewczyna cię traktuje.
To jest...
Ty ją traktujesz jak skarba największego, a ona ciebie jak traktuje.
Kupujesz dla niej wszystko, wszystko dla niej robisz.
Ale walić te rzeczy, które kupuje, okej, to są rzeczy materialne, ale ty jej pokazujesz bardzo dużo uczuć, a ona tego nie docenia, stary.
Tak.
Boże, jaki on jest smutny. Dobra, idziemy z nim do szpitala. Jaszczur, weź go jakoś pociesz.
No jak ja mam, co mam zrobić? Przytulić mam go?
Przytul go, przytul go.
Nie chcę, nie nagrywaj, proszę.
Nie przytulić cię?
Nie nagrywaj.
Chodź, kamerzysta, idziemy do szpitala.
Ja to przemyślałem wszystko.
Ale co ty, stary, przemyślałeś? Idziemy w tym momencie do szpitala, jesteśmy już pod... No, jesteśmy już przy szpitalu, więc...
Przemyślałem to, co oni... Posłuchaj, bo przemyślałem to, co oni powiedzieli.
Oni zachowują się jak totalny... Nie będę mówić, jak się zachowują, bo wszyscy wiemy, jak oni się zachowują, ale przemyślałem to, ja nie mogę zawieść widzów.
Ale stary, ty nie zawiedziesz widzów.
Ja, ja muszę nagrywać.
Ale widzowie, jeżeli widzowie
Jak nagrywać?
Ja muszę nagrywać.
normalni są uczuciowi, to też zrozumieją to.
Twoi... Twoi widzowie cię zrozumieją, że z tobą źle.
Stary, oni to zrozumieją.
Zaniłaś sam, chodź.
Dobra, puśćcie mnie, ja muszę to...
Jak? Ale co puścicie?
Oni mają rację, ja muszę nagrywać.
No ale to przecież możesz nagrać, ale
Ale stary, my też nagrywamy.
Nie idziemy do szpitala.
najpierw...
Nagramy ten odcinek, okej.
Nie idziemy do szpitala, nie idziemy do szpitala.
Jak nie jedziemy, już jesteśmy pod szpitalem.
Stary, musisz pójść na...
Jak tu jest szpital.
Ale oni mają rację, ja nie mogę zawieść widzów, ja muszę mieć daily.
No ale przecież będziesz nagrywał, ale właśnie niech ci naprawią nogę, a nie rozwalisz ją do końca.
Stary, ale to zajmie, to zajmie dosłownie
A jeżeli mnie zamkną?
Słuchaj, nie chodź.
Nie mam filmu na jutro.
Jak cię zamkną? Z nogą cię zamkną!
Nie mam filmu na jutro, oni mają rację.
godzina, godzina i masz po problemie.
Da, to nagramy bez ciebie.
Ale z nogą cię nie zamkną.
Nie, Kamuś będzie na odcinku, a widzowie to zrozumieją, bo widzowie też wiedzą, jak to jest, po prostu trzeba jechać do szpitala, na rentgen.
Dobrze, dam radę.
Co ty robisz w ogóle?
Nie, Kamuś, idziemy do szpitala. I widzowie też to zrozumieją, na
Nie, chodź.
Nie, dam radę.
pewno.
Dam radę, wracajmy.
Kamuś, Kamuś, stary. Ale stary, ale przez to, bo
Wracajmy, dam radę jakoś.
Chodź do szpitala.
oni ci tak powiedzieli, oni ci tak
Sobie nogę do
Ile
powiedzieli.
końca.
stracimy godzinę?
Ktoś? Nie, po prostu, po prostu dla widzów to zrobię.
Kto... Ale ktoś do ciebie mówiąc tak nie ma do ciebie szacunku, a widzowie na pewno bardzo by chcieli, żebyś teraz poszedł do szpitala i bo też chcie, chcą dla ciebie
Nie wiem, czy by
Dokładnie,
dobrze.
chcieli, oni chcą daily.
Adix ma rację.
Nie, oni chcą daily, oni też mnie nie, oni też mnie nie szanują, widzowie.
Ale też dla ciebie chcą dobrze. Dlatego idź... Jak nie szanują?
No nie szanują
Szanują.
Co ty robisz w ogóle?
mnie. Mówią cały czas, że robię ustawione filmy.
Gdyby ci...
Stary, nie szanują mnie. Nie, nie szanują żadnych decyzji moich.
Ale jak to może być ustawione?
No to nie jest ustawione,
Spójrzcie na tą kostkę, jak to może być ustawione?
Oni chcą tylko filmów.
no.
Jak ten, ten obrzęk ani trochę ci nie schodzi, stary. Nie ma opcji. Chociaż pójdźmy, zrobić sobie prześwietlenie.
To jest nawet gorzej.
Zrobić prześwietlenie, sprawdzimy, czy jest złamane.
Słuchaj, a jeśli coś się stanie ci poważnego, już w ogóle nie będziesz mógł chodzić nigdy. Pomyślałeś o tym?
Ale obiecałem im te daily.
Sprawdzimy tylko, czy jest złamanie.
Damy radę, zrobimy nawet daily bez ciebie.
Jeżeli nie ma złamania, okej. Nie ma złamania, będzie ścięgno, wszystko w porządku. Wrócimy do domu, będziemy dalej prowadzić daily. Ale chociaż sprawdźmy, sprawdźmy. Proszę ciebie, ja, jak, ja jako przyjaciel ciebie proszę o to.
Chodź.
Ach. Boli mnie. Strasznie mnie boli.
Stary, ale ja ci się nie dziwię. Nie dziwię ci się, to jednak jest zwichnięcie kostki. Takiego obrzęku to ja nie widziałem, stary, po całej mojej kadencji grania w piłkę nożną.
Dzień dobry. Ze zwichniętą kostką.
Na rentgen? Tak? Tak. Słucham, jest, jest wszystko. Tylko że na rentgen potrzeba. Dobrze.
No i co? To trochę potrwa.
No i nic, musimy czekać. Stary.
No.
I co? Co się okazało, że to to?
Zwichnięcie i najprawdopodobniej złamanie jeszcze dodatkowo.
A co ci mówiłem? I co ci mówiłem? A ty chciałeś nie iść do szpitala, stary. Trzymaj.
Ale ja nie wiem, czy możesz mnie wywozić z wózkiem. Musisz się zapytać. Zapytać, czy możesz mnie wywieźć.
A przepraszam bardzo.
Do auta.
Tutaj na parkingu. Przed... Czyli tutaj mogę podjechać normalnie. Okej.
Czaicie? Czaicie to?
Ja pierniczę.
I masz rozwaloną nogę, mordo. Pa, też się nagrywam.
Ty...
Daj, daj, wezmę kamerę.
Ty, a może...
Wyobraź sobie, jacy oni byli bez serca, że ci kazali chodzić z tą nogą, ona się chciała zabrać na spacer.
Ale aż tak daleko ten gips wysoko?
Ty, a może ja zadzwonię do niej i ja jej powiem, że tak naprawdę było, że mam, miałem rozwaloną nogę. Może ona myślała, że ja oszukuję.
Jak myślała, że oszukuję, widziała ten obrzęk.
Nie, stary.
Widziałeś, miałeś całą fioletową nogę.
Ale stary, stary, grałem tyle lat w piłkę, ćwiczyłem te sztuki walki, jednak wiem, wiem jak to wygląda, wiem jak wygląda uszkodzenie taki, takiego stawu.
Ja pierniczę.
I mówiłem ci od początku. A ona to...
Ja wiem, że mówiłeś od początku, ale stary, może ja zadzwonię do niej jednak i powiem jej.
Ale co ty teraz chcesz być pokorny, Dla niej to ona powinna być pokorna do ciebie.
Nie, po prostu powiem jej, że naprawdę mi się stała krzywda.
Ja powinien się ją zostawić w ogóle. Powinien się ją zostawić. To, co ona robi z tą, to jest chore.
Moim, nie, moim zdaniem, stary, na razie...
Chore.
Stary, masz gips do kolana.
Stary, weź ją zostaw w ogóle.
Na razie to zostaw, nie, zostaw to po prostu, jej nie zostawiaj, ale wróćmy i zobaczymy, jak ona zareaguje na twoją nogę.
Posłuchaj się Wiolki i ją zostaw.
Zobaczymy, jak ona na to zareaguje, że masz w gipsie nogę.
Nie, ty nie masz gipsu, masz pan.
Ma z tyłu szynę, ma normalnie szynę, też tak myślałem.
A nie, bez kitu, ma.
Ma. No, właśnie mówię, że ma.
Ma gips.
Musisz obiecać, że jeśli ona tak będzie dalej się traktować, już musisz ją zostawić. No stary, no nie marnuj sobie życia.
A masz zdjęcie? Masz zdjęcie, czy ci nie dali?
Nie, nie dali.
Nie masz prześwietlenia?
Dobra, chłopaki, pomóżmy mu wejść do samochodu.
No dobra.
A czy ty jesteś nienormalny ogólnie?
Czemu nienormalnie?
Dlaczego ty mi o niczym nie powiedziałeś?
No bo nie chciałem cię denerwować.
Inwalida.
A, ja bym ci pomogła.
Teraz jest dwóch.
Pomóżcie mu wtedy, to co się patrzycie?
Dobra.
No,
Aha!
Każdy ma ręce zajęte, tylko ty masz wolne, no.
no ty, no tylu chłopa, no to byście mu pomogli, tak?
Inwalida będzie prowadził inwalidę.
Siadaj. Patrz, zało- załatwiłam ci wózek. Jak się tylko o tym dowiedziałam.
Ja się, ja się, ja się
Chodź.
Ale będziemy jeździć,
przy tym przejechać potem.
Trzymaj.
Kamuś. Masz nogi w górze?
Jeju, biedny Kamuś, biedny Kamuś.
Nie!
Maciek, spokojnie!
I ty walimy normalnie.
Kamerzysta, ale nie da się wykorzystywać.
To stary, nie da, nie da jej
Weź daj spokój sobie z nią.
Czekaj, to ja otworzę. Dawaj, wjeżdżaj.
Co jest?
Co wy tu robicie?
Złego faceta wybrałam. Z dredziastym spędziłam super dzień. Byliśmy na dwóch spacerach.
Kaleka?
To, co jest do cholery?
On jest po prostu kaleką.
<laughs> Ja nie wiem, jestem w szoku, co zobaczyłem właśnie.
Ale ty widzisz, co on ma?
Jezu, no i co ty udajesz? To można sobie, każdy to może założyć.
Ty widzisz tu, pod, spójrz tutaj, że
Ale czego wy
Nie
on ma gips.
byliście?
dotykaj go! No, to jest udawane wszystko.
On ma gips? Jesteś żałosnym kalectwem, które całkowicie
Ale czego wy razem, ale dlaczego nie razem w pokoju nie byli?
Bo my imprezujemy, cały dzień byliśmy na spacerze.
nic nie potrafi, nie umie zrobić. Przynajmniej spędziłem fajny dzień, gdy ciebie, żałosny idioto, nie było.
Co jest do kurwy?
Weź się uspokój!
Gdy byłem ja sam z nią i bawiłem się doskonale, bawiłem się super.
Uspokój się, co ty wyprawiasz?
Dobrze, że ciebie nie było. I co, i ta noga?
Ja nie rozumiem sytuacji, co się odbywa tutaj.
To jest twoje wytłumaczenie? Na to wszystko?
Stary!
Na tą całą sytuację?
Ale to co on miał? Ze złamaną nogą co on miał?
No, nazywasz go przyjacielem?
Nagrywać filmy cały
Ale
Żadnym
dzień?
prawdziwy facet!
przyjacielem! To nie jest przyjaciel! Daily nie umie nagrać!
On jest twoim przyjacielem?
Jest gównem, a nie przyjacielem!
Ale jaki facet schodzą po schodach łamie sobie nogę?
Kim? Przynajmniej się dobrze bawiliśmy razem.
Prawdziwy.
Jak ty tak mówisz?
Dzień super spędziliśmy.
My jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi.
A ty dalej po szpitalach jedź!
Weźcie, idźcie stąd w ogóle.
Jedź sobie po całej Polsce, nie obchodzi mnie to.
Weźcie się.
Debilu najgorszy.
Wy to widzicie, co się dzieje?
Co, co się dzieje? Kaleką jesteś, co się dzieje? Kaleki, kaleka!
Wiem.
Jaki facet schodząc
Ale co się dzieje?
Jak ty byś miał wypadek?
po schodach
Zamknąć się!
Jaki wypadek? Ze schodów schodziłeś?
Zostaw go!
Ale czemu go zostawiać?
Chodź, chodź. Ze schodów schodziłeś? Kaleka taki jesteś?
Przecież nawet nie potrafi
Ze schodów nie umiesz zejść?
Ale co ja ci mówiłam
Ale że on nawet
Jesteście, jesteście siebie
później?
ze schodów nie umie zejść, on nawet ze schodów nie
warci, bez kitu.
Wynoś się!
potrafi schodzić.
Ty też!
A Wiola
Weź idź stąd w ogóle.
Ty!
Fani mi za to, fani mi jeszcze za to podziękują.
Kaleka! Kaleka! Co podziękują?
Tylko złamałem nogę, już mnie zdradziłaś?
Jeszcze
Ja cię nie
Żebyś wiedział.
powiedziałem.
zdradziłam, my imprezowaliśmy, byliśmy na spacerach.
Bawiliśmy się, było super.
A przed chwilą się
A ty się łamiesz.
Dlaczego się przytulaliście w pokoju u niego?
przytulaliście, tak?
Bo jesteśmy przyjaciółmi.
No właśnie, nie możemy być przyjaciółmi?
Z Maszą też się przytulam.
No i co? I masz jakiś problem?
We are best friends.
Wie, zazdrosny jesteś czy co? Bo co, u lekarza byłeś?
Tak, ciekawe, może się się całowaliście.
Nie, kurde, ty się całowałaś z dredziarzem, ty się
Całowaliśmy się. Debilu! Debilu!
Ja się nie
Ty się
całowałaś.
całowałam z dredziarzem.
lecz!
Ona się całowała z dredziarzem i z jaszczurem i z Adamem.
Lecz się!
I ona po prostu mnie teraz oskarża.
Dobra, nie ma co gadać o Wiolce, bo Wiolka to
Idziemy.
Ej, ty coś
jest w W ogóle Wiolka to jest... Dobra, ja nie
To jest, to jest dramat. A ja ci mówiłem, co masz zrobić z nią.
Słuchaj, każdy ci mówi, co masz zrobić, a ty dalej masz czapki na
Czemu ty ją nie chcesz zostawić? Nie da się wykorzystywać.
Ściągnięty.
Zamknij mordę, wynocha!
Jutro ściągasz gips?
Wy jesteście razem siebie warci i możecie sobie tam wracać do tego pokoiku
Ściągasz to? I ja tego nie widzę.
To jest ustawione i to jest prank na nas.
To jest Robić takie pranki, myślisz, że jesteś
Jaki prank? Mamy kartę ze szpitala.
Podrobioną,
zabawny? Nie podoba mi się to.
On w ogóle siedzi sam cały czas na tym dworze.
No nic dziwnego. Widziałeś reakcję dredziarza? No przecież to nie jest... To jest...
Chore.
Chore, tak?
W ogóle ześwirował chłop.
No jak co jest? Jak się trzymasz?
Nie przejmuj się nią.
Ale ogólnie nimi się nie przejmuj, stary.
Ale stary, ja rozumiem ustawione filmy, ja rozumiem, że jeżeli jest ustawiony film i w ogóle, ale to jest autentyczne życie.
Ale oni byli razem w pokoju.
No tak, to nie jest ustawione. Jeżeli wy myślicie, że to jest ustawione, to to nie jest ustawione i dla nas to jest tak samo chore i dla was.
To jest... To, to no, patrzcie, to jest, to jest prawdziwe życie, w sensie...
Oni wszyscy są chorzy, to nie jest ustawione.
To jest chore, że oni w takim czasie, kiedy tobie się to dzieje, oni piją w ogóle alkohol.
Ale żeby, żeby jego kobieta...
Patrzcie, co oni robią.
Oni imprezują.
Tak, twoja kobieta, ona miała przez cały czas w dupie, wiesz, że ona cały czas tutaj balowała z nimi? Ona w ogóle, ona nimi, jak ja się o tym dowiedziałam, to ja zaczęłam od razu do was dzwonić, w ogóle wózek zaczęłam, kurde, ogarniać, wszystko byłam przejęta, a ona, ciul, ona chce jechać po alkohol, ona do mnie mówi.
Nie, ja rozumiem, że jeżeli to był ustawiony film, ja rozumiem, że, że można było tak, ale ja nie wiem, co w tej sytuacji zrobić.
A to jest na serio, to jest nienormalne.
To, to, to się dzieje na serio.
Ja nie chciałam ci mówić przez telefon, żebyś ty po prostu
To się dzieje na serio, na serio.
Oni są okropni.
nie był.
Stary, musisz przyczynić po prostu kroki w przód i odejść od niej, bo ona cię, ona cię, ona cię ciągnie w dół, stary.
Kończyć to.
Słuchaj, zrozum to w końcu, zrozum to.
Ona cię ciągnie w dół.
Nie daj się oszukiwać.
Zobacz, co jej się podoba. Jej się podoba dredziarz, który demoralizuje jej wszystkich innych.
Ile tracisz przez nią, zacznijmy od tego. W ogóle, jak twoja kobieta może w ogóle mieć w dupie to, że złamałeś nogę i sobie pójść do innego, bo złamałeś nogę. Dla niej już jesteś bezużyteczny.
Dla niej jesteś kaleką, rozumiesz to? Dla niej jesteś bezużyteczną kaleką.
I ciul, że to jest tylko miesiąc. Ona ma to w dupie.
Nawet jaki miesiąc, trzy tygodnie.
No trzy tygodnie, ona ma to w dupie. Ty już jesteś kaleką.
Ona cię już po prostu wyrzuciła do śmieci.
Już jesteś bez, bezużyteczny dla niej.
Jeszcze się bym nie zdziwił, jakby ci kartę ogoliła do zera.
Nie ma dostępu do karty. Dobra. I zakończcie ten odcinek.
Nie ma i nie będzie miała.
Jak mamy daily robić, mimo jak będę kaleką, to będę robić to daily.
Tutaj przy końcu to już chyba nawet nie ma co mówić, drodzy widzowie, więc widzimy się po
Pamiętaj, że mimo wszystkiego to będzie zajebiste na filmie.
Przegięcie.
prostu w kolejnym odcinku. Dziękujemy wam za oglądanie. Cześć.
Pa, pa.